Siemano widzowie, z tej strony wasz ulubiony wujaszek, a dzisiaj widzimy się w Kangurku Kao. Lecimy serial nagrywania dalej i zobaczymy dodatkowy poziom ukryty.
Bóbr nauczy cię skakać na skakance. Każdy przycisk odpowiada czterem rodzajom skoku. Bóbr pokazuje ci, który skok musisz wykonać. Naciśnij przycisk akcji, aby rozpocząć. Na miejsca gotowi?
Dobra, no i zobaczymy.
Start!
Mamy poziom skakankowy. Czyli mamy takiego Just Dance'a w Kangurku Kao. Ups. Dobra, spróbujmy jeszcze raz.
Bóbr nauczy... Na miejsca gotowi? Start!
Bo się nie udało. Aha, dobra, miałem to klikać jeszcze raz.
Bóbr nauczy cię skakać na skak... Na miejsca gotowi?
Myślałem, że mogę tak po prostu przytrzymać.
Start!
Yy, ciekawy jakiś czas na reakcję. Tylko żeby się nie wydupcyć. Dobra. Na razie idzie git. To się wydaje proste, ale jest skupienie wciul duże. Dobra, tu w prawo. Udało się, jej! O, no i dobra, i mamy z powrotem cutscenkę. Niestety nie ma żadnych unlocków za to, no nie jestem z tego zadowolony wielce. Ale cóż, czasami tak bywa. Nie, nie wszystko można mieć. Gdzie jest ten pociągowy gościu? W tą stronę, a tak, tutaj. Skakujemy do pociągu. Zimowa wioska. Niech będzie. Jak krótki odcinek będzie z jedną dosłownie misja i jestem padnięty i jeszcze planujemy sobie pójść na skatepark. To w ogóle mówię, odpusz- bym, nie chciałem się trochę nagrać, ale mówię, nie no, dowalimy. O fuck. Lecimy z tematem. Dobra, i zabieramy jeszcze monetki. Mówię, bo byłem dzisiaj w robocie, ale strasznie dużo ludzi już. Czu, czuć ten świąteczny vibe. Że wszyscy robią te, te zakupy. Tłok, multum, po tym sklepie się pałęta tych ludzi. Aby po prostu chyba chodzić. Niektórzy. <laughs> Niektórzy faktycznie te zakupy takie kolosalne.
Dzięki za monetkę. O, misiu był. Oh shit. Patrz. Patrz. Patrz, patrz. Dobra, mamy gnojka. Ale słodki ten misiok. O, oczywiście standardowa <laughs> kryjówka rzeczy za domem. Dziękuję. Oh shit. Jak ja mam z tego strzelać? A, dobra, tak. Dobra, no to zmieniamy sterowanie. Nawalamy <laughs> mam nadzieję, że tego nie słychać aż tak. A, dobra. Mamy to rozdupcyć. Myślałem, że mamy ich rozdupcyć i się coś pojawi ciekawego. A jednak nie. I, inny cel misji. Też gra tak nie mówi trochę wprost, co mamy zrobić. Masz ty ziombel. O. Ciu. Ej, co to za samo naprowadzanie, nie? Lubimy tu takich ziomków. No i patrzcie, tak się, tak się roz, rozrabia z konkurencją. Się ich zamraża i tyle w temacie. Nie ma tu fanów Biedronki. Only Lidl. <laughs> Tibli. Ej, tam są od lodu, nie wiem jak to nazwać. Sople? Nie, sople to są takie zwisające, to jakieś tafle. No to chyba nie o to chodziło. Zbieramy oczywiście gwiazdki, znajdźki i pozostałe rzeczy. Dzień dobry. I otwieramy. A wy wiecie, co robi krowa na budowie? Muruje. Taki żarcik właśnie zwierzęcy, mówię, kurde, dam do kangurka Kao będzie w sam raz. Dawaj na solo. Pac-Man, czy ty taki tam strzelarz jesteś? Wyborowy. Dobra, mamy to. O. No wlatuj tu, kurde.
Komentarz, no nie będzie żywy, <laughs> niestety, no mówię. Taki zmarnowany. Ogólnie to mógłbym iść spać. Tak trochę. To jest chyba ta oznaka już starości. Oho, znowu są strzelające. Kurde balony. Ojojoj, monetka. Dobra. Ej, zbliżamy się do trzech tysięcy. Ojojoj, to jest jeszcze ważniejsze niż ta jakaś monetka. Coraz bliżej jesteśmy do trzech tysięcy. Więc elegancko. Tu mamy machinę rozwoju. Naszą, do której musimy się dostać. Pewnie od niego dostaniemy, co? No oczywiście. Wróżka nas odwiedziła. Niestety nie wróżka chrzestna. Prezentu nie dostaliśmy. Dawaj tą machinę zagłady. Odpalaj to kurde. Tu widziałem jeszcze kryształki. No oczywiście, skitrane. Mamy równo setkę. No i kolejny poziom odblokowany. Oh shit. Oh shit. Dobra, z trzema to jest dosyć ciężko. O fuck, no i dedliśmy. No to już powiem, że będzie upierdliwe. Jeśli tak wszystkie naraz. Dobra, już, już mam na nich taktykę. Będziemy nawalać wszystkie po kolei. Dobra, mam jednego balona z głowy. Drugiego mamy z głowy, no i trzeci to już jak w domu. O, jeszcze... Co jest? Czy on nas zabił? No dobra, no to masz jeszcze raz wpierdziel w takim razie, ty gnoju grubasie jeden. Dobra. Mamy Biedronę. Biedronę, co ja gadam. Wróżkę. Bum, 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 bum. Dobra, jeden padł. Oj. Ale to było dziwne, czy ja coś przez przypadek wyszedłem, czy co się tam stało, nie mam bladego pojęcia. No niech będzie. Dobra, no i mamy to.
Kolejny. Sopelki odblokowane. I też mamy dodatkową wróżkę, więc jak będzie kolejne przejście, to mamy odblokowane automatycznie. Więc mega stonks. Pominiemy sobie etap gry. Dobra, o. Oj, oj, oj. A to dobrze, że to spadliśmy w tak czy siak. No i mamy ich. Oszukałem twórców gry. O, ma, na szczęście monetki się zbierają. Uuu, możemy bić tym ogonem. Trochę buguje się grafika, ale cóż. <laughs> Bywa i tak. Co jest? Co tam się stanęło się? Przecież pająka żadnego tam nie ma. Mega dziwna sprawa, ale okej. Teraz się przyjrzę, czy tam jest ten snajper. A, gruby snajper tam jest. Pewnie mnie wyhaczył z pół mapy, no. No spadaj, dobra. No nie widziałem go na początku, jakoś tak się zakamuflował. Dziadyga. Oj, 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 monetki to... O nie. Dobra, na szczęście jesteśmy wykwalifikowanymi łyżwiarzami.
Co? Ty już tutaj? Ach, wszędzie cię pełno, ale już niedługo. Ha, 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 ha.
Nie ma transportu zwierząt, ziombel. Krótka piłka z tobą. I se popłynął, elo. Oczywiście bomba musiała być, no zasadzka na naszego kangura. Ups. Dzwoneczek, a wy możecie oczywiście zostawić łapkę w górę i subskrypcję, za co bym był bardzo wdzięczny. No i dzwoneczek oczywiście. Nie bądźcie gorsi niż kangur. Stawcie dzwonek na kanale.
Teraz cię mam! Jesteś w pułapce, już mi się nie wymkniesz!
Ale dobra muza.
Zatopić jaskinię!
Och, dobra. Się zapada. Uj, shit. Dawaj, dawaj, znajdźki jeszcze po drodze. Oczywiście są ważniejsze <laughs> niż nasze ży- życie. Coraz szybciej to zaczyna się topić. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to jeszcze bardziej. My zaczynamy moczyć majty. Dobra, dobra, dobra. O no, i ta dobra muza się skończyła. Oho. Oczywiście standardowa monetka. Powinięta. <laughs> Dobra. Zobaczmy jeszcze setny, se-, sekretny poziom na sto.
Bobry ścinają drzewa, aby Kao mógł bezpiecznie przejść dalej.
Pomóc drzewa.
Musisz im pomóc. Naciskaj na przemian przyciski ataku i akcji. Bobr na miejsca.
To już wiem.
Gotowi? Start!
To jest jak wyciskanie G T A San Andreas. Jak się wyciskało na, si-, na siłowni. No dawaj, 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 dawaj. Hop te drzewo, jak w Minecrafcie, no dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, żeby to było na jeden przycisk, to okej, ale na przemian to jest dosyć trudne, zwłaszcza że on przyspiesza i coraz mniejsza trasa jest. No i się wydupił. Ciul mu w dupę. Dzięki wam widzowie za oglądanie. Przypominam o zostawienie łapki w górę i subskrypcji, za co bym był bardzo wdzięczny. No i sorry, że taki krótki odcinek, ale goni mnie czas. Cześć, siemano!